Po strasznych wypadkach, do jakich doprowadzili ostatnio będący pod wpływem alkoholu kierujący, w Polsce rozgorzała dyskusja dotycząca siadania za kierownicą po wypiciu alkoholu.
W zeszłym roku zatrzymaliśmy blisko tysiąc nietrzeźwych kierujących. Z ich winy doszło do osiemnastu wypadków drogowych, w którym zginęły dwie osoby.
Co gorsza, policjanci podczas kontroli ujawniają zaskakujące sytuacje.
Nietrzeźwy mąż kieruje, obok siedzi żona, która jest trzeźwa, ma prawo jazdy. Dlaczego tak się dzieje? No oczywiście nie potrafimy odpowiedzieć. Może kwestia ludzkiej mentalności.
Dzieje się tak pomimo iż za jazdę na tak zwanym podwójnym gazie grożą poważne sankcje prawne.
Za kierowanie pojazdu w stanie nietrzeźwości, czyli powyżej zero przecinek dwadzieścia pięć miligrama na decymetr sześcienny w wydychanym powietrzu, to jest około powyżej pół promila w alkoholu we krwi, grozi kara pozbawienia wolności do lat dwóch, a zatrzymane prawo jazdy może być nawet na okres dziesięciu lat.
W dyskusji na temat zaostrzania kar za jazdę pod wpływem alkoholu padła propozycja premiera, aby na wyposażeniu każdego samochodu znalazł się alkomat. Co o takim rozwiązaniu sądzą bielszczanie?
To jest poroniony pomysł, proszę pana. Bo po pierwsze, alkomat to jest coś wyższego, ważniejszego niż jakieś próby trzeźwości, gdzie, gdzie się używało kiedyś. Alkomat to jest to, co posiada policja. Wie pan. A to, żeby mieć taki alkomat, to jest przecież to są duże koszty. Kogo to stać?
Uważa pan, że takie, takie podręczne, tanie alkomaty to one i tak nie spełnią roli?
To po pierwsze musi mieć Atest, no o to chodzi.
Atest.
A tak, no to wie pan, to jest takie dmuchnięcie. To każdy wie, czy jest trzeźwy, czy nie. Pijany to nie będzie patrzył, czy ma alkomat, czy al, a, alkotest, czy tam jakieś inne urządzenie, bo i tak będzie jechał. Będzie robił to, co robi.
Tak uważam, że wie pan, wypiłem piwo dwa, czy tam drinka, to nie wsiadam, prawda?
I alkomat tutaj nie ma nic do rzeczy.
<laughs> Tak, takie jest moje zdanie.
No ale są sytuacje, że na przykład następnego dnia no, ktoś nie jest pewny, bo coś wypił wieczorem, rano nie jest pewny. No może wtedy by się to przydało.
Zależy, ile wypił.
Też powinien człowiek mieć rozeznanie wtedy.
<laughs> Oczywiście, że tak.
I będzie to dobre, no, dla kierowców, ale też i te, testować trzeba alkomaty, też to i wydatek, i no nie wiem. <laughs> No ciężko mi powiedzieć, no.
Czyli nie jest pani przekonana, że to spełni?
Do końca przekonana, tak.
Ja uważam, że mm, nie wiem, że to by się nie sprawdziło, bo co z tego, no ktoś sprawdzi sobie, ile ma alkoholu we krwi, no ale i tak by wsiadł, jeśli by chciał do tego samochodu, no.
Jak ktoś chce pojechać, to go nic nie powstrzyma.
Nie, i taki alkomat, przecież on i tak czuje, że coś wypił, więc taki alkomat mu tylko to samo pokaże, nie? Więc no nie wiem, nie wydaje mi się to dobry pomysł.
Każdy według własnego sumienia i tak wsiada za kierownicę, czy tam, nie wiem, po piwie dzień wcześniej, czy coś, także czy to miałoby jakieś efekty, no Myślę, że możliwe, że tak, no. Ja osobiście i tak, jeżeli bym wiedział, że coś tam czuję, albo że wcześniej piłem, to i tak bym nie wsiadał za kółko i tyle.
Blisko siedemdziesiąt procent wszystkich nietrzeźwych kierowców, których zatrzymaliśmy na bielskich drogach, to były osoby tak zwane z dnia wczorajszego, czyli które spożywały alkohol w dniu poprzednim. Rano im się wydawało, że wszystko jest w porządku. Kontrola drogowa wykazała jednak, że nie jest tak do końca. Analizy, badania, opinie lekarzy twierdzą, że duża ilość alkoholu, duża, zaznaczam, ilość alkoholu utrzymuje się w organizmie nawet do czterdziestu ośmiu godzin. Ostatnio podczas spotkania właśnie ze środowiskiem lekarskim dowiedziałem się, że półlitrowe piwo może utrzymywać się w organizmie nawet do ośmiu godzin.
Trzeba pamiętać, że stosując alkomat należy zwrócić uwagę na bardzo istotną sprawę.
Miejmy świadomość i pamiętajmy o tym, że urządzenia, które zakupujemy w sklepach, czy też na jakichś różnych sklepach internetowych, pamiętajmy o tym, że one to są tylko wskaźniki, one wskazują tak naprawdę przybliżoną ilość. Te dane mogą być nieprawdziwe. My, policjanci, mamy na wyposażeniu urządzenia do badania trzeźwości, wzorcujemy je, sprawdzamy co sześć miesięcy. Co sześć miesięcy są sprawdzane, czy pokazują prawdę, czy pokazują, mają, odczytują właściwe pomiary.
Nie bez znaczenia jest też cena takiego urządzenia. Wiarygodne niestety sporo kosztuje.
Takie urządzenia, które my posiadamy na wyposażeniu, to są urządzenia, których koszt jest około dwa tysiące złotych.
Jeżeli ktoś nie jest pewien, czy może jechać, może zgłosić się na policję i poddać bezpłatnemu badaniu na urządzeniu policyjnym posiadającym atest. Jak dodaje aspirant Stankiewicz, takie sytuacje zresztą zdarzają się coraz częściej.